Pewien sprzedawca w sklepie bardzo nie lubił Chińczyków. Pewnego dnia do sklepu wchodzi Chińczyk i mówi: Dzień dobry. Dzień dobry, odpowiedział wkurzony sprzedawca. Ja chcieć kupić pedigree pal dla mój pies. Nie sprzedam ci tego pedigree, jak nie przyjdziesz z psem. Ale ja nie chodzić z pies w sklep. To ci nie sprzedam. Zły Chińczyk poszedł po psa i kupił to pedigree. Na drugi dzień przychodzi i mówi: ja chcieć kupić Whiskas dla mój kot. Nie sprzedam ci, jak nie przyjdziesz z kotem. Ale ja nie chodzić z kot na zakupy. To ci nie sprzedam. Jeszcze bardziej zły Chińczyk poszedł po kota i kupił ten Whiskas. Na trzeci dzień przychodzi z papierową torebką i mówi: pan włożyć tu ręka? A po co? No pan włożyć. Sprzedawca włożył, a Chińczyk do niego. Pomacać. No. Ciepłe? Ciepłe? Miękkie? Miękkie. Ja chcieć kupić papier toaletowy. Komentuj, subuj, likuj.